Bezławki, niewielka wieś położona zaledwie 4 km od Świętej Lipki, jest w posiadaniu drogocennego zabytku. Dziś kościół, a tak naprawdę zamek z XIV wieku, który gościł w swych murach litewskiego księcia Świdrygiełłę, najmłodszego brata króla Władysława Jagiełły, stoi dumnie na wzgórzu wśród pól.
Na początku XIV wieku najmłodszy brat Władysława Jagiełły, czyli książę Świdrygiełło, był po stronie krzyżackiej i oni tutaj urządzili mu rezydencję. To był mały zamek gdzieś na pograniczu tego, co nazywano wówczas Puszczą Galińską, czyli takiego obszaru takich peryferiów zakonu krzyżackiego. Fenomen miejsca to to, że w ogóle zachował się ten obiekt w 90%.
Z tym miejscem wiąże się również legenda o Świętym Gralu, kielichu, który rzekomo Świdrygiełło miał przywieźć na zamek. Tyle legenda. Fakty natomiast do tej pory były ukryte w ziemi. Podczas prac archeologicznych prowadzonych przez doktora Arkadiusza Koperkiewicza z Instytutu Archeologii i Etnologii Uniwersytetu Gdańskiego wydobyto wiele cennych skarbów opowiadających historię życia dawnych mieszkańców wsi.
Wiemy już dzisiaj, w którym dokładnie roku zamek był zbudowany, 1371. Gdybyśmy się chcieli przyjrzeć murom, to widać konstrukcje oryginalne drewniane, które właśnie pomagają, a właściwie umożliwiają wykonanie tak precyzyjnych dat. Natomiast historia Bezławek jest oczywiście starsza, bo to jest terytorium tak zwanej Małej Barcji. Troszeczkę dalej nad Dajną mamy miejsce, które jest nazywane Grodziskiem, chociaż mamy wątpliwość, czy rzeczywiście było to grodzisko pruskie. Tak to funkcjonowało w literaturze i tam rzeczywiście był ten pierwszy punkt osadniczy, pierwszy punkt, gdzie Krzyżacy nad rzeką zbudowali młyn, zbudowali wieś, zbudowali kościół. Kościół pierwszy się spalił, tutaj na wzgórzu była rezydencja, czyli właśnie ten niewielki zamek, właściwie gospodarczy. Wiemy, że później być może tutaj funkcjonował komornik, no ale w rezultacie pod koniec XV wieku, może na początku XVI przeniesiono kościół ten ze wsi średniowiecznej po pożarze i zagospodarowano ten obiekt. Badania archeologiczne były prowadzone najpierw na zamku, a później także do zeszłego roku tam właśnie w tym najstarszym centrum wsi na cmentarzu średniowiecznym, gdzie fragment tego cmentarza się zachował i to jest właściwie ewenement oprócz Równiny Dolnej. Jest to drugie cmentarzysko, gdzie możemy powiedzieć, że mamy szczątki autochtonicznej ludności pruskiej, która tutaj no, brała udział w tym procesie kolonizacji. Także no, fragment cmentarza jest również na rekonstrukcji tutaj na wystawie na zamku w kościele.
Oprócz badań naukowych w ramach projektu Bezławki ocalić od zniszczenia, ideę tę podchwycili lokalni pasjonaci historii, którzy wspólnie z mieszkańcami wsi rozpoczęli pracę, tym razem w celu ratowania cmentarza znajdującego się na kościelnym wzgórzu.
Praca polegała przede wszystkim na oczyszczeniu tego cmentarza z chaszczy, czyli zarośli, i prace trwały przez 2 lata tak naprawdę, czyli od 2017 roku aż do początku tego roku. Podczas tych prac żeśmy znaleźli kilka na początku nagrobków kamiennych, granitowych, które nie zostały skradzione. One były podnoszone ponownie, jest ich około 7 tutaj, możecie Państwo tutaj zobaczyć. I również żeśmy znaleźli kilka krzyży żelaznych i stalowych, które zostały zabezpieczone u nas na Kątach, gdzie jest siedziba stowarzyszenia i tam prowadzimy klinikę krzyży. 15 krzyży były już odnowionych, 5 zostały postawione ponownie. Stowarzyszenie Blusztyn prowadzi też działalność publikacyjną. Publikujemy niebieskie zeszyty historyczne i będzie jedno wydanie poświęcone parafii ewangelickiej Bezławki.
Od kilku już lat staramy się, pracujemy przy porządkowaniu wespół ze Stowarzyszeniem Blusztyn oczywiście i mieszkańcami Bezławek. Porządkujemy teren dookoła kościoła, cmentarz, popularyzujemy również wiedzę. Uczestniczymy w konferencjach naukowych, które tutaj się odbywają, inicjujemy takie działania, między innymi konferencję naukową poświęconą właśnie przedstawieniu efektów pracy, które od 10 lat tutaj się toczą, prac archeologicznych Uniwersytetu Gdańskiego.
Jednym z naszych działań jest również opieka nad kapliczkami różańcowymi przy drodze z Reszla do Świętej Lipki. To chyba było pierwszą naszą troską, pierwszym działaniem osób, które skupiły się wokół tego tematu. Staraliśmy się zainteresować i ministerstwo, poszukiwaliśmy właścicieli tych kapliczek, tak aby móc uratować je po prostu.